Witam Państwa w kolejnym odcinku, kolejnym spotkaniu z naszym specjalnym gościem,
Another meeting with our special guest.
panem Ureta. I to będzie najważniejszy odcinek w tym sensie, że mówiliśmy o tym, jakie niebezpieczeństwa niesie synod
It will be the most important episode in this sense that we will talk what risks are the Synod, the Universal Church, for each of us.
dla całego Kościoła i dla każdego z nas. No i teraz czas odpowiedzieć na podstawowe pytanie.
And now it's time to answer the basic question.
Co my możemy zrobić, żeby ratować Kościół?
What can we do to save the church?
Ksiądz arcybiskup napisał książkę Trzeba ratować Kościół i też dał tam takie odpowiedzi w ostatnim rozdziale.
Archbishop Lenga wrote a book about it, and he gave some answers in the last chapter.
Natomiast pan, jako ten, który dobrze zna to, co jest na synodzie, może nam odpowiedzieć i jako tradycyjny katolik, może nam odpowiedzieć na to pytanie, co mamy robić?
But you, as the one who knows what is going on in the synod, answer as a traditional Catholic, what should we do?
We are living in very confusing times because in normal times the magisterium teaches the truth of Christ and helps the flock to follow Christ.
Żyjemy w bardzo takich zamieszanych czasach, ponieważ w normalnych czasach Kościół naucza prawowitego magisterium i służy ludziom, żeby uświęcali się i zbawiali swoje dusze.
But now we are living in a period where the magisterium either is silent or is giving ambiguous statement or is openly promoting error and bad things.
Żyjemy w czasach, kiedy to magisterium, urząd nauczycielski Kościoła albo milczy, albo daje takie niejednoznaczne komunikaty, albo wręcz promuje otwarcie błędy.
So for the faithful who are the subjects or in the church, we are not the authority, we are the subjects, what to do?
Więc teraz pytanie, co z wiernymi, poddanymi Kościoła, ponieważ nie mamy władzy nauczania, jesteśmy poddanymi.
We must remember what St. Peter says in the epistle, we must obey God before men.
Musimy pamiętać to, co powiedział święty Piotr w jednym ze swoich listów, że musimy najpierw słuchać Boga, potem ludzi.
This was put in practice by St. Paul regarding St. Peter.
I to zostało wprowadzone w życie, praktykowane przez świętego Pawła wobec świętego Piotra.
When St. Peter tried to restore some Jewish traditions in the first Christian communities, this created confusion, and St. Paul resisted him in faith.
I święty Piotr próbował przywrócić pewne zwyczaje żydowskie dla całej wspólnoty Kościoła, na co święty Paweł stawił mu opór twarzą w twarz.
St. Thomas Aquinas, commenting on this passage, said that the Holy Spirit had allowed this to happen in order for the faithful to have the courage to stand up against the authority when it teaches the error,
I święty Tomasz z Akwinu, komentując ten epizod, mówi, że w ten sposób Duch Święty chciał pokazać zwykłym wiernym, że w sytuacji, kiedy jest zamieszanie, kiedy jest promowany błąd, to żeby dać im odwagę stawić czoła nawet hierarchii.
and to teach the authorities to be humble and to accept the fraternal or the filial correction of the faithful,
A także mówi o tym, żeby w pokorze ci, co są wyżej w Kościele, przyjmowali ze spokojem i z takim ojcowskim oddaniem tę próbę poprawy sytuacji, które są wystosowywane przez zwykłych wiernych.
as St. Peter accepted the correction from St. Paul.
Tak jak święty Piotr zaakceptował tą korektę ze strony świętego Pawła.
There are some historical examples of this.
Są pewne historyczne przykłady na to.
For instance, in the 1970s, when Pope Paul VI was practicing his policy of Ostpolitik, openness to the East, opening to the communist regimes,
Na przykład w latach 70. XX wieku, kiedy Ojciec Święty Paweł VI praktykował politykę Ostpolitik, czyli otwarcia się Kościoła na komunizm,
created a confusion among the Catholics because they wonder if communism was still evil and if they still should fight against communism.
i wywołało to duże zamieszanie wśród wiernych, ponieważ zaczęli oni tak sądzić powoli, że no cóż, komunizm chyba już nie jest taki zły.
Professor Plinio Correa de Oliveira, the founder and president of the Brazilian Society for the Defense of Tradition, Family and Property, published a manifesto of resistance,
I w tamtym czasie założyciel TFP, czyli Stowarzyszenia na Rzecz Obrony Tradycji Rodzinnej Własności, profesor Plinio Correa de Oliveira, wystosował specjalny manifest przeciwko temu.
saying to the Pope, "We are your faithful servants, command us whatever you want, but don't ask us to cross our arms in front of the red wolf that is attacking us. To this, our conscience is opposed.
I powiedział z takim synowskim oddaniem, było to napisane w tym manifestie do Pawła VI. My jako wierni jesteśmy Twoimi poddanymi, kieruj nas jakkolwiek chcesz, ale nie myśl, że będziemy stać z założonymi rękami, kiedy czerwony wilk próbuje nas atakować. Na to nasze sumienie nie wyraża zgody.
So in situations like this Instrumentum Laboris of the Synod, or maybe the final decisions of the Synod, I don't know, no, when there are clear heresies, as Cardinal Brandmüller says, or an invitation to an apostasy, we must resist.
I kiedy w dokumencie przygotowawczym, czy być może też w rezultacie Synodu Amazońskiego będziemy postawieni w sytuacji, gdzie będą nauczane albo będzie się zmuszać nas do wyznawania herezji, tak jak podkreślił to chociażby kardynał Walter Brandmüller, my musimy stawić tutaj opór.
We know what the traditional teachings of the Church say about evangelization.
Wiemy, co tradycyjne nauczanie Kościoła mówi o ewangelizacji.
We know what they say about, let's say, infanticide.
Wiemy, co mówi chociażby na temat dzieciobójstwa.
So we cannot accept some of the proposals that have been made, accepting paganism, pagan rituals, or immoral actions.
Więc nie możemy tutaj zaaprobować pogaństwa czy jakiegoś działania niemoralnego.
When we are baptized, we receive the theological virtue of faith. But with the theological virtue of faith, we received the gift of the sensus fidei, the sensibility of the faith.
Wraz z sakramentem chrztu otrzymujemy teologiczną cnotę wiary, a wraz z wiarą otrzymujemy zmysł wiary.
And this sensus fidei provides our soul with a kind of immunological system where we react immediately against any thing that is being said that is heretical or wrong.
I ten zmysł wiary to jest taki nasz układ odpornościowy, gdzie kiedy widzimy, że jakiś błąd przemyka przez ten układ, to my od razu reagujemy na to, jeżeli jest to coś heretyckiego czy kierującego nas do apostazji.
This gives us even what it's called infallibilitas in credendo, the infallibility in believing, because we are believing what the Church has taught always and everywhere.
I ten zmysł wiary też nas uposaża w nieomylność tego rodzaju, że wyznajemy to, co było nauczane zawsze i wszędzie.
So we must resist, we must believe in what has always been taught by everybody, and we must deepen our faith.
Musimy wyznawać mężnie naszą wiarę, musimy pogłębiać naszą wiarę i stawiać opór.
It's like a tree, no, that it is being very much affected by a tempest, no, has to deepen the roots in order to be able to resist. No?
Jesteśmy postawieni w sytuacji tak jak drzewo, które przeszło gwałtowną burzę. Żeby przetrwać, to drzewo musi mocniej się zakorzenić, wstąpić do głębi.
So we need to deepen our faith, looking for good literature, no, traditional Catholic literature, in order to study all these things that are being debated.
Musimy pogłębiać naszą wiarę, zaopatrzyć się w dobrą katolicką literaturę, zwłaszcza odnośnie spraw, które są debatowane obecnie.
And plus, we must obviously pray the Holy Spirit to enlighten us and to strengthen us, to give us force in order to be able to resist in a very respectful, but very courageous and strong way.
Jednak też musimy modlić się do Ducha Świętego, żeby nas umocnił w naszym uporze, jednakże żeby ten opór był zarówno właśnie taki mocny, silny, ale też taki synowski.
And thanks God, there are some prelates who are teaching the traditional teachings of the Church. We must listen to them, and we have an advantage, no, today that in the 4th century didn't have, that we have internet. So we immediately know when a good bishop or a good priest is saying something, putting something in his blog, we know it immediately, so we can follow them.
Dzięki Bogu mamy jeszcze dobrych hierarchów, którzy wyznają, praktykują, głoszą niezmienne nauczanie Kościoła i mamy też tą przewagę na przykład nad kryzysem ariańskim z IV wieku, że mamy po prostu internet i kiedy dobry biskup, dobry hierarcha coś napisze na swoim blogu, to od razu o tym wiemy i możemy się do tego odnieść.
And plus, following those good shepherds, what we can do also is join these groups, no, discussion groups with good orientation, because the unity makes the strength.
I poza słuchaniem dobrych pasterzy, to też powinniśmy się angażować w te dobre grupy, które wyznają prawdziwe nauczanie Kościoła, ponieważ w jedności siła.
What we must avoid is two attitudes: going into a catacomb, thinking that everything is lost, so we go into the catacomb.
Powinniśmy unikać takiej postawy, że ojej, wszystko stracone, zstępujemy do katakumb.
And the other is to remain silent out of fear of being disobedient, of being disrespectful.
A druga fałszywa postawa to jest fałszywa postawa milczenia, z obawy na to, że będziemy wyrażać w ten sposób, jeżeli się odezwiemy, jakiś brak szacunku wobec hierarchii.
Because in reality, these transformations, these revolutions are being implemented by a tiny minority that had managed to take the power.
Ponieważ te wszystkie przemiany, o których mówimy, one są prowadzone przez skrajną małą grupkę mniejszościową, której udało się przechwycić po prostu władzę czy synod.
But the majority of the Catholics don't go along with this revolution.
Ale większość katolików nie nadąża za tą rewolucją.
And so far, the clergy are silent because they are scared, of maybe losing their position, whatever. But in the past, they used to say the silence of the peoples is the lessons for the kings.
I jak dotąd kler pozostaje cichy, być może ze względu na to, że obawia się utraty swojej pozycji, jak mówi stare przysłowie, cisza kleru jest nauką dla królów.
But if the clergy doesn't fulfill their duties, we as lay must fulfill ours, so that maybe will happen again was John Henry Newman was canonized last Sunday, said about the 4th century that the bishops were not faithful to their ordination, but the flock were faithful to their baptism.
I mamy taką sytuację, gdzie faktycznie kler nie wypełnia swojego zadania, swojej posługi i wierni biorą sprawę w swoje ręce. I to, co powiedział ostatnio kanonizowany John Henry Newman, że w IV wieku podczas kryzysu ariańskiego biskupi nie wykonywali swoich zadań związanych z święceniami, natomiast to wierni zaczęli reagować, bo byli wierni po prostu swojemu chrztowi.
And for this we count on the graces we received with the baptism, but also the gifts of the Holy Spirit that we received in confirmation.
that made us soldiers of Christ.
I tutaj mamy sytuację, gdzie musimy pozostać wierni i prosić o to, żeby jak najwięcej tych łask chrztu na nas spływało, ale też dary Ducha Świętego, które otrzymaliśmy podczas bierzmowania, które sprawiają, że jesteśmy żołnierzami Chrystusa.
And that's why we need to have a very strong and filial devotion to the Blessed Virgin Mary, our Mother.
I dlatego musimy mieć bardzo mocne i synowskie nabożeństwo do naszej Matki, Najświętszej Marii Panny.
She will obtain for us the graces we need, and she will defeat the enemy because she smashed all the heresies.
Ona wyjedna nam wszystkie potrzebne nam łaski i to ona będzie pogromicielką wszystkich herezji.
Dziękuję bardzo.
Thank you very much.
Laudetur Jezus Chrystus.
In saecula saeculorum.